Książkę Jak nigdy nie zginąć przy rajdzie. Albo jak przetrwać w hardcore dłużej niż trzydzieści dni? Zobaczymy. Kogo ja tu oszukuję? Oczywiście, że biorę wszystko. Tymczasem spać. Jutro ważny dzień. Pora zbadać, czy ten zbiornik wodny, który tam widziałem, to faktycznie morze. Idziemy. Planowana kąpiel? Takiej to dobrze. Do kolekcji gór w kształcie dziwnych zwierząt dorzucam jeszcze nosorożca. Zobaczcie. Jeśli znacie jakiś mem z nosorożcem, to dorzućcie go w komentarzu. Widzę piasek, widzę delfiny. Jest nieźle. Jest, jest morze, zobaczcie. Może nie jest jakieś nadzwyczajne, ogromne, ale wystarczy. Solidna podstawa to podstawa.